Siemaneczko, z tej strony Lucik, a oto przed wami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Dark Souls Remastered. Jak widzicie, po ostatniej walce z Wrosem wróciłem się tutaj, do tej wieży, gdzie tutaj na przykład ten facet właśnie <laughs> zrzucał mi tą beczkę. O, przy okazji tutaj schodzi. Na nagraniu, yy, znaczy w trakcie obróbki zauważyłem, ła, no fajnie, dobry start. Zauważyłem, że tutaj jest taki spad. Ach, do którego możemy tutaj <laughs> właśnie zejść. O fuck! Ja pierdzielę. No to pięknie. Mamy pierwszą śmierć i to w głupi sposób. <laughs> Eee, to żem pokazał. I znowu jesteśmy nieumarłym, tak jak mówiłem wcześniej. Co ja mogę powiedzieć? Teraz muszę się tam znowu przebijać. Także widzimy się po cięciu. Okej, jesteśmy po cięciu. E, jak widzicie, no troszeczkę mnie poturbowali tutaj. Byłem troszeczkę nieostrożny. Mm. I teraz pytanie, czy znowu jak idiota ryzykować? Dla was to oczywiście byłby ubaw popachy, ale... <laughs> O ja pierdzielę, następny zawodnik i to jakiś większy. Czy ja w ogóle mam z nim szansę? Wiecie co, ja zaryzykuję. Po prostu wezmę moją mocniejszą broń. Tam jest przedmiot, ja pierdzielę. Dobra, czekajcie, może tak zrobimy to najpierw taktyczny odwrót. Może mu backstaba nawet machnę. A czy tu jest coś w ogóle? Nie, nie ma. Bo jestem ślepy. Więc możemy zaraz sprawdzić. Znowu zabijając się. Okej, może. Do ognia jakoś go najwyżej pociśniemy. O fuck, dobra. Nie pykło mi. O, świetnie. Okej, dobra. Jakoś tego pociśniemy, nie ma problemu, kurczę. Myślisz, że skoro z tamtym demonem nie daliśmy rady, to i tutaj nie damy rady? Oczywiście, że damy radę. Tylko że on coś się waha, jest nieśmiały strasznie. Ale dobra, jakoś go niemy. O fuck. No, <laughs> jak poleciał tamten. Może backstab teraz? Dobra, jakoś mu schodzi ten pasek, ale musimy uważać na jego ciosy.
Okej. O, proszę was bardzo. Proszę. O fuck, dobra. Okej, dobra, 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 spokojnie. O fuck, dobra. Nie mogę go lekceważyć na, nie, na moment. O fuck! Ja pierdzielę w ostatniej chwili. Okej. O, jak się dał, ja pierdzielę. Dobra, ja, ja wykorzystam ten moment. Ja po prostu nie chcę tutaj umrzeć jeszcze. I znowu. Jednak nie. Dobra. Jakoś tak ciężko mi wyczuć tego backstaba. Oby się nie leczył. To by było zbyt O P dla niego. Okej, dobra, dobra. Jakoś mi się udaje go uników. Jakoś mi się udaje go unikać. Ła. O! Dobra. Chyba wyczułem ten moment. Giń! Nie! Ja pierdzielę. Nie można być zachłannym do samego końca. Dobra. O.
Surprise, motherfucker.
Grudka tytanitu. Okej. Ogółem jest w tej grze takie, taki przedmiot jak tytanit, który nam pozwala ulepszać właśnie rzeczy. I są, jest kilka poziomów tych y, tytanitów. Jest zwykły, jest y, ciężki, zdaje się, tytanit. No i jest ta grudka. I tam na plus dziesięć, na plus piętnaście można w tej grze ulepszać. Wiem, że w następnych częściach Dark Souls na maksymalnie plus dziesięć można. A tutaj chyba niektóre tylko bronie na plus piętnaście. Znaczy nie, wszyscy, chyba zwykłe bronie, tak jak ten toporek na przykład mogę na plus piętnaście ulepszyć. A jakieś tam bronie legendarne, bo są takie. Czy nie wiem, czy to się nazywa legendarne. Generalnie takie unikatowe. Można wytwarzać z dusz bossów. To można na plus pięć albo plus dziesięć właśnie ulepszać. Jakoś tak to było. Zresztą przekonamy się z czasem. Ogółem w Dark Souls fajna rzecz jest taka, że y, każdą broń możemy y, ulepszać sobie i grać ją dowoli całą grę na przejść. Czyli na przykład jakbym sobie wziął, y, czekajcie, znowu ten mieczyk mój, krótki.
Ulepszył sobie go na plus dziesięć, nawet dodał mu jakiś efekt ognia czy trucizny, bo jest taka możliwość. No i mogłem na spokojnie przejść nim całą grę, tak naprawdę. Oczywiście to już jest kwestia opłacalności, ale jest to możliwe i jest to bardzo realne i sensowne. I to jest bardzo fajne w tej grze, że jak nam się jakaś broń bardzo spodobała, to możemy sobie na spokojnie ją bez obaw używać. Tymczasem tutaj mamy jakiegoś typa.
Ah, hello. You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own sun. Do you find that strange? Well, you should. No need to hide your reaction. I get that look all the time. <laughs>
Okej, porozmawiajmy.
Oh, aha. So I didn't scare you. I have a proposition, if you have a moment.
To pewnie.
The way I see it, our fates appear to be intertwined. In a land brimming with hollows, could that really be mere chance? So what do you say? Why not help one another on this lonely journey?
Mm. Why not?
This pleases me greatly. Well then, take this.
Biały steatytowy rysik.
We are amidst strange beings in a strange land. The flow of time itself is convoluted, with heroes centuries old phasing in and out. The very fabric wavers, and relations shift and obscure. There's no telling how much longer your world and mine will remain in contact. But use this to summon one another as spirits, cross the gaps between the worlds, and engage in jolly cooperation. Of course, we are not the only ones engaged in this, but I am a warrior of the sun. Spot my summon signature easily by its brilliant aura. If you miss it, you must be blind. <laughs>
Okej, ciekawe. Czyli tutaj dostaliśmy taki przedmiot kooperacyjny, dzięki któremu możemy zostawiać własne znaki i zostać przyzwanym przez innego gracza. Na tym to polega właśnie, że przed jakimś bossem, jak chcemy sobie na szybko podfarmić yy, dusz, możemy pomóc takiemu graczowi w kooperacji, jeśli się wszystko uda pięknie, nie zginiemy albo on nie zginie, jako host świata, to wtedy dostajemy fajne dusze.
Oh, hello there. I will stay behind to gaze at the sun. The sun is a wondrous body, like a magnificent father. If only I could be so grossly incandescent.
No i świetnie. Dobra, to my idziemy dalej. Mm, cholera. Mam mało zdrowia, a jedna butelka Estusa.
Hmm, czekajcie, ja pamiętam, że coś tu się miało wydarzyć. O kurwa! Tak myślałem. O nie! <laughs> Ała, ała. Dobra. Witaj, Wiwerno, albo Smoku. To jest chyba Wiwerna? Cholera wie. Dobra, jak my to zrobimy? Ona nas tam nie przepuści. Nie, wiecie co, ja nie ryzykuję, ja nie ryzykuję. Tutaj mamy jakieś, ała, zejście. <laughs> Ja już dzisiaj zaliczyłem jedną śmierć w głupi sposób, wystarczy mi to. <laughs> Mamy tutaj fajną drabinkę. Mamy przy okazji zejście szybsze. I mamy tutaj fajnie połączoną lokację z tym ogniskiem. Dobrze, rozpal, odwróć pustkę. To. Tak jest, poświęć. Bardzo fajnie. A o co chodzi z tym rozpaleniem? Nie rozumiem. Wiecie, człowieczeństwo. Użyjemy to, tego człowieczeństwa, why not? Roznieć ogień, ale o co chodzi? What the hell, mogę rozniecać ogień? Czy to się czasem nie odblokowywało yy, po pewnym bossie jakby? Takim pobocznym prawie, że? Znaczy nie, on nie jest poboczny, on blokuje nam drogę to. A zresztą nieważne. Najwyraźniej mogę rozpalać ogniska, nie wiem czemu, czy to jest jakiś glitch z poprzednich save'ów. E, ja bym zrobił jeszcze takie rzeczy, na pewno bym sobie dał mnóstwo punktów w życie. Kurczę, po tamtym bossie to naprawdę się obłowimy, obłowiłem. Damy sobie o tak, o tak. Inność tak delikatnie, każdy punkt taki najważniejszy sobie chcę dać. Damy parzyście, żeby było. Ja generalnie mam nerwicę, jeśli chodzi o liczby parzyste i nieparzyste. Zawsze każda musi być parzysta, a jak nie, to dostaję po prostu pierdolca na tym punkcie. jedenasty poziom, kurde, kolejna liczba nieparzysta. I muszę żyć z tym, że witalność będzie na nieparzystym. Albo nie, siła, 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 siła. Albo nie, yy, zwinność jednak. Akceptuj. Nasza postać jest w tym momencie silniejsza. Ja pójdę jeszcze do tamtego sklepikarza, żeby kupić pewną rzecz, bo mam zamiar zdobyć pewną unikatową broń, o której wspominałem, i wam pokazać, jak ją w szybki sposób zdobyć. I ma to związek z tamtą wiwerną, że widzimy się po cięciu. Witam was po cięciu. Jak widzicie, mam przy sobie łuk i trochę strzał, które mogę sobie wymieniać. Yy, zwykłe i ciężkie. Nie wiem, czy tym ciężkim będę mógł strzelać takim łukiem. Okej, zobaczmy. O właśnie, tutaj ktoś jest, tak myślałem. Okej, wybaczcie mi to cięcie, ale po prostu No, była wyższa konieczność. Tymczasem tutaj, tak jak wspominałem o tym mieczu, jak go zdobyć, bierzemy łuk i strzelamy. Dokładnie. W Dark Souls w pierwszej części można kilku bossom odcinać ich ogony i z tych ogonów mogą nam wypaść fajne rzeczy, jak broń i tak dalej. No i tutaj mamy taki, mm, nie wiem, czy to jest glitch, czy sposób, ale po prostu możemy sobie strzelać do typa. Najpierw zużyj sobie te strzały. Gdzie i jak tutaj glitch? O, właśnie tak, czyli pod R B strzelamy. Musimy wyczuć moment teraz. O, proszę was bardzo. Teraz czekamy. Może tutaj mogłem jakoś strzelić ogonem, nie wiem. By ogon. Okej, tutaj znowu ta sama animacja. I tak trzeba powtórzyć kilka razy. Teraz nie trafiłem. <laughs> Proszę was bardzo. I może teraz tutaj mamy tego ogona. A, tutaj będzie, okej. Dobra, będę wiedział na przyszłość. Także ja będę tak w ten sposób strzelać, żeby zdobyć ten miecz. I widzimy się po kolejnym cięciu. Aj, minąłem. O, proszę was bardzo, dosyć szybko mi się udało. Czyli warto było kupić te duże strzały. Mamy smoczy miecz. Zobaczmy, czy w ogóle mogę z niego korzystać, bo pewnie mam braki w statystykach. Przełącz widok. A nie. Premii do parametrów niby nie ma, ale same w sobie statystyki są dosyć potężne. No i to jest mieczek fa- fajny bardzo, mimo wszystko. Może czasem jak będziemy ulepszać, to się pojawią literki w panelach tutaj. Na przykład ten miecz ma, ten topór ma premię do parametrów pod C siła, pod D zręczność, tutaj jest na minus wszystko. Ale może z kolejnymi ulepszeniami się to pojawi. Do skalowania też mimo wszystko trochę oddają. A tutaj jednak tego nie ma. No ale broń sama w sobie broni się właśnie dobrymi statystykami, tak jak powiedziałem wcześniej. Jest to broń legendarna, czyli będziemy potrzebować specjalnych odłamków tytanitu. Nie te zwykłe. Ale to się jeszcze przekonamy. Fuck! Nie, unikaj. Dobra. Nie wolno tu nikogo lekceważyć. <laughs> Mhm.
No i co tu zrobić? Jesteśmy w kropce troszeczkę. Może odczekamy i coś się wydarzy, kto wie. Hmm. Fajny ten miecz wygląda tak w ogóle, swoją drogą. A? Robisz coś? O! Dobra, ja idę pod bramę, nie żeby coś. Nie! Ja zaraz zginę. Dobra, olać te przedmioty. O, fuck. Dobra. Nie wiem, co tu się dzieje, ale... O, poleciał. Na górę, a potem tam. Gdzie ty lecisz? Tam daleko. Ten daleko. Okej, mamy święty spokój najwyraźniej. Ale potężne ma obrażenie ten mieczek jednak, nie? Dobra, zobaczmy, co my mamy. Podnieśliśmy Claymore. Dusza nieznanego żołnierza, przyda się. Dobrze. Zobaczmy Claymore. Mam do niego siły. O, też się fajnie skaluje. A mimo tego skalowania, zobaczcie, jaka jest różnica w obrażeniach, nie? Tutaj mamy sto trzy, tam mamy dwieście. Ale skalowanie plus dwadzieścia jeden jednak. Zobaczmy sobie. O. No i to jest duży mieczor. Ogółem, jeśli nie y, lubicie krótkich zasięgów, to, a lubicie miecze i daleki zasięg, to to jest jednak dobry wybór. Chyba raz nawet przechodziłem taką bronią grę. Albo to było w drugiej części? Chyba drugą część tak przeszedłem, no. Ale tymczasem tutaj mamy ognisko. Tutaj tymczasem mamy jeszcze plamę krwi. Oho. A z kim on tu walczył? A, wiem. On tu walczył y, z czarnym rycerzem, który jest gdzieś w okolicy, tylko już nie pamiętam gdzie dokładnie. Czasem tutaj mamy typka. Aj, znowu w złym momencie. No nic, trudno się mówi. Zobaczmy, gdzie on jest. Chyba tutaj na górze, wiecie?
O fuck, jest. I on ma jakiś większy mieczor, kurde, jak tamten. O fuck, dobra. Ja uciekam. Zajdzie tu za mną? O fuck, on tu schodzi. <laughs> Ja generalnie nie ryzykuję. No chodź tu. O co jest grane? Przecież ja się blokowałem. I to mi chuja zrobisz. Oho, nie mogę usiąść do ogniska. O ja pierdzielę, on miał jeszcze kilka ataków. I jeszcze nic nie widzę, zajebiście. Zajebiście po prostu. Oho, mogę mu zrobić backstaba? O, jakie większe, o wiele większe obrażenia mu zadaję. Mhm. Dobra. No ja generalnie nie uśmiecham się polegnąć z jego ręki. O kurde, musiałem to zablokować jednak. Jakbym tego nie zablokował, to bym wyleciał w powietrze. Okej. To było rozsądne. A! Fuck! Kolejne leczonko. Czasem ja już nie mam prawie potek. Mhm. Świetnie. To jeszcze potrafisz. Dawaj. Okej. O, jak miło. O! Cudownie. <gasps> dwieście czterdzieści osiem. Pięknie. Tak jest. Niestety nie wypadła mi jego broń. O, jest tak na to szansa. Co jest grane? Mroczny duch zaatakował. Aha. Czy mamy walkę P V P? No to wychodzi. Ja mu się ładnie pokłoniłem. Ej, co jest grane? Ej, what the hell? Ja pierdzielę.
Czy ja tu miałem lagi? No i kolejną śmierć w Dark Souls zaliczyliśmy. <laughs> Ale co to miało być? Rozumiem jeszcze bomby. On chciał mnie wytrącić z równowagi. Demon na wprost, aha. Nawiąza- gracz nawiązuje do poprzedniego odcinka mojego. Powtórkę roz... roz... Dobra, jesteśmy na miejscu. Ja zginąłem, o tutaj jestem, dobra. Odzyskane, usiadłem przy ognisku, także... Yy, to jest... Nie mogę znowu usiąść. No nie gadaj, że znowu mnie atakują. No chyba se kpisz. Dobra, wiecie co, ja chyba teraz tutaj sobie przygotuję teren pod walkę. Aha. Jednak nie. Może typek nie mógł się połączyć. Lepiej dla mnie. Ja jednak postanowiłem teraz zainwestować troszeczkę w... Yy, no. W zdrowie. Z racji, że moja obecna broń i tak nie ma skalowania, więc inwestowanie w siłę nie ma większego sensu. Póki co. Nie wiem, czy to będzie mój endgame'owy mieczek. Raczej wątpię. Bo jest jeszcze mnóstwo fajnych broni w tej grze. Okej. Oho. Dobra. Czy tamten widzę do mnie idzie? Aha. To fajnie. O kurde! Nie mogę go skontratakować. Zawsze z tym problem. No chodź tu. Dobra. To jeszcze tutaj jakoś spróbujemy się przedrzeć, widzę. Eee, I zakończymy ten odcinek. Oho, ktoś tu zamknął bramę. O nie! Dobra, ja inaczej to zrobimy. Zapomniałem o czymś takim, że mamy kulę ognia. Aha. Eee, szybko, szybko, szybko.
Dobra. Ała! Nie, to jest zły pomysł. To jest debilny pomysł. O tak, go machniemy. Okej, udało się. Zapnąć go. Kurde, jednym lekkim ciosem go załatwię. Bardzo fa- A, fuck, abym spadł zaraz. Mhm. Jeszcze tam typek chyba za mną szedł. Albo i nie. Nie wiem. Dobra, w takim razie... Aha, idzie, idzie jednak. Poczekamy na niego. Okej. A, z tą bronią to teraz mamy easy mode w tej grze. Mamy jeszcze jakąś plamę krwi, zobaczmy. Aha, czy... I... Mhm. Czyli się wpierdzielił do środka. Jeszcze próbował się uleczyć, czyli się unieruchomił. Ała. No nic. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dajcie znać, co sądzicie o tym filmie, co jeszcze mogę poprawić ewentualnie. Yy, tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Hej!